Szanowni Państwo, uroczystą defiladę policyjnej asysty honorowej otwiera kompania reprezentacyjna policji wystawiona przez Oddział Prewencji Policji w Warszawie wraz z pocztami sztandarowymi ze sztandarami Komendy Stołecznej Policji i Komendy Powiatowej Policji w Mińsku Mazowieckim. Kompanię prowadzi nadkomisarz Przemysław Adams. Za kompanią maszeruje szef Państwowej Orkiestra Reprezentacyjna Policji pod dowództwem kapelmistrza starszego inspektora Piotra.
Panie nadinspektorze, dowódca uroczystości podinspektor Gos melduje zakończenie apelu w garnizonie stołecznym.
Szanowni Państwo, dowódca uroczystości podinspektor Radosław Gos złożył meldunek zastępcy komendanta głównego Policji panu nadinspektorowi Pawłowi Dobrodziejowi o zakończeniu uroczystego apelu, co oznacza, że zakończyliśmy oficjalną część uroczystości.